I don't know exactly now how much this car costs, but I will tell you later when I get to know it.
Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem. Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem. Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem.
Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem.
Tell me where we are now.
Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy? Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy? Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy?
Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy?
If you knew it was cold, you should have wore more clothes.
Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej. Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej. Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej.
Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej.
I know that it's worth to visit this museum, but the tourist guide didn't say why.
Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego. Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego. Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego.
Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego.
I've heard from colleagues that you had a serious accident.
Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek. Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek. Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek.
Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek.
Who can swim?
Kto umie pływać? Kto umie pływać? Kto umie pływać?
Kto umie pływać?
My friend Marek can swim very well.
Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać. Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać. Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać.
Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać.
Can you sing?
Co umiesz śpiewać? Co umiesz śpiewać? Co umiesz śpiewać?
Co umiesz śpiewać?
I can sing Polish songs. My teacher taught me to sing it.
Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać. Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać. Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać.
Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać.
Who can iron shirts?
Kto umie prasować koszule? Kto umie prasować koszule? Kto umie prasować koszule?
Kto umie prasować koszule?
My mother can iron.
Moja matka umie prasować. Moja matka umie prasować. Moja matka umie prasować.
Moja matka umie prasować.
Since when have you been fluent in English?
Od kiedy umiesz mówić po angielsku? Od kiedy umiesz mówić po angielsku? Od kiedy umiesz mówić po angielsku?
Od kiedy umiesz mówić po angielsku?
I have been fluent in English since long ago.
Umiem mówić po angielsku od dawna. Umiem mówić po angielsku od dawna. Umiem mówić po angielsku od dawna.
Umiem mówić po angielsku od dawna.
What are you the best at?
Co umiesz robić najlepiej? Co umiesz robić najlepiej? Co umiesz robić najlepiej?
Co umiesz robić najlepiej?
I'm the best in drawing portraits.
Najlepiej umiem rysować portrety. Najlepiej umiem rysować portrety. Najlepiej umiem rysować portrety.
Najlepiej umiem rysować portrety.
Mom, can you bake a cake?
Mamo, umiesz robić ciasto? Mamo, umiesz robić ciasto? Mamo, umiesz robić ciasto?
Mamo, umiesz robić ciasto?
Unfortunately, I can't bake cakes.
Niestety nie umiem robić ciasta. Niestety nie umiem robić ciasta. Niestety nie umiem robić ciasta.
Niestety nie umiem robić ciasta.
Who can play volleyball?
Kto umie grać w siatkówkę? Kto umie grać w siatkówkę? Kto umie grać w siatkówkę?
Kto umie grać w siatkówkę?
My girlfriend can play volleyball well.
Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę. Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę. Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę.
Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę.